Wysyłasz zapytanie ofertowe do 3 firm, czekasz na oferty, wybierasz na przykład najtańszą, dzwonisz jeszcze do tej firmy i negocjujesz, żeby zeszli z ceny. Tutaj być może Cię zaskoczę, ale druga strona zazwyczaj wie, że zadzwonisz i do tej ceny już został doliczony pewien procent, który z natury wiedzieli, że będziesz negocjować bądź negocjowała. Dlatego też to nie są negocjacje. Z mojego punktu widzenia jest to po prostu zgoda, ponieważ godzisz się i tak już z góry na to, co druga strona miała zaplanowane. Tak samo negocjacjami nie jest to, kiedy spotykasz się z drugą stroną i druga strona pokazuje ci projekt, zagadnienia, jej perspektywę i ty w całości zgadzasz się na wszystko, nawet jeżeli by to była super oferta. To jest zgoda i to też jest ok, jeżeli tobie to pasuje. Negocjacje zaczynają się w momencie, gdy jedna ze stron mówi nie. I co dalej?